Cześć, jestem Janek, dzisiaj jest ze mną Lenka. Cześć Lenka. I Ada, cześć Ada. Są bardzo podobne, ponieważ są siostrami, tak się składa, więc jeżeli macie obok siebie rodzeństwo, to zabierzcie ich, też z nami ćwiczą. Dzisiaj do wykonania mamy 5 ćwiczeń, 20 sekund będziemy ćwiczyć i 20 sekund odpoczywać. Pierwsze ćwiczenie to klasyczne pajacyki, na pewno znacie, bardzo proste, bardzo fajne ćwiczenie. Drugie ćwiczenie to są podskoki. Mały podskok, potem średni i na koniec duży. I tak skaczemy. Trzecie ćwiczenie są burpeesy, czyli kładziemy się na ziemię, potem podciągamy nogi i wyskok do góry. Czwarte ćwiczenie to jest łyżwiarz, czyli raz jedna noga idzie do góry, raz do boku, raz druga i na koniec napędzany sprint. Wszystko jasne? Ok, to 3, 2, 1, zaczynamy pajacyki, ćwiczymy. 20 sekund, skaczemy, ręce z nogami, koordynujemy, złączamy, każdy w swoim tempie. Zostało nam jeszcze 5 sekund do przerwy. Skaczemy, skaczemy, możemy trochę przyspieszyć. Ok. Kolejnym ćwiczeniem drugim będą 3 podskoki. Robimy mały podskok, potem duży i na koniec na maksa. I znowu mały, średni, duży. Odpoczywamy jeszcze 10 sekund. I pamiętajcie, leciutko na paluszkach i na koniec mocno kolana do góry. Uwaga, 2, 1 i zaczynamy. Mały, średni i największy. Mały, średni, największy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Jak najbardziej. Jeszcze 5 sekund, jeszcze zdążymy. I ostatni raz do góry. Super. Kto ma wodę? Niech się trochę napije, akurat tylko ja mam. Dziewczyny, gdzie wasza woda? Dobrze, zaraz po ćwiczeniach się napijemy. Kolejne ćwiczenie to burpeesy, tak? Czyli kładziemy się na brzuchu, potem podciągamy nogi i wyskok do góry. Trudne ćwiczenie. Zaczynamy. Uwaga, hopa, na ziemię. Podciągamy nogi i wyskok. Hop. I do góry. Hop. Jeszcze damy radę. Jeszcze 5 sekund. Opa. I dobra, przerwa. Jak tam? Zmęczone już trochę? W ogóle? No ja się zmęczyłem. Mamy jeszcze 15 sekund przerwy i teraz robimy łyżwiarza, tak? Czyli raz jedna noga do boku, raz druga. I tak będziemy przeskakiwać, ok? Uwaga, 3, 2, 1 i jedziemy. W bok, hop, hop. Przeskakujemy.
Wystawiamy jak najdalej nogę do boku. Delikatny przysiad. Prosta noga, ta, która idzie do boku. Prosta. I luźniutko przeskakujemy sobie na nogach. Dobra, przerwa. Poprawiamy matę. Jak komuś się podwinęła. Zostało nam ostatnie ćwiczenie. Będziemy się rozpędzać i zwalniać. Rozpędzać i zwalniać. Tak jakbyście chciały pobić rekord świata na 100 metrów w biegu. Uwaga, 3, 2, 1 i zaczynamy. Powoli, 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 szybko, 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 szybko i zwalniamy. Powoli, powoli, powoli. Gazu, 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 gazu. Zwalniamy. Powoli, powoli, powoli. Gazu, ile tylko wlezie. Długo, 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 długo. Dobra. Jeszcze raz zdążymy, dobra? Uwaga i gazu do końca czasu. Do końca i stop. Dziękuję, piąteczka. Trudny trening, ale daliśmy radę. Dziękuję, do zobaczenia.